Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj taki zestaw, który jakoś dziwnie stał się archiwalny. Bitwa mechów Spidermana i Doktora Oka. trzysta pięć elementów, dziewięćdziesiąt złotych katalogowo i ten zestaw już w tej cenie nie jest do dostania. On co prawda debiutował w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale on od samego początku był jakoś dziwnie dostępny. A to był ekskluzywem, a to gdzieś tam się pojawiał w cenie wyższej niż katalogowa, a to minimalnie niższej. Finalnie jak sobie patrzę na promoklockach, mam informację, że aktualnie najniższa cena dziewięćdziesiąt pięć złotych czterdzieści sześć groszy w Polsce. Ale o jakim zestawie ja mówię? Ano o takim. Mamy tutaj kolejne dwa mechy Marvelowe. I o tyle, o ile mech Spidermana wygląda bardzo pokracznie, a myślę, że jego łydki są nabite tak potężnie, że nawet Roberto Carlos nie był tak nieproporcjonalny, o tyle mech Octopusa może być całkiem ciekawy, bo ma bardzo ładne macki. No i mam wrażenie, że fanom Marvela może ten mech się spodobać, choć najczęściej te konstrukcje są po prostu słabe, są dość umowne, a tutaj może będzie całkiem nieźle. Idziemy na stół. Pamiętam, że kupiłem ten zestaw kilka miesięcy temu i on sobie tak leżał i leżał i czekał na lepszy czas, ale kupiłem go dlatego, że stwierdziłem, że może mech Doktora Octopusa to jest najfajniejszy mech z Marvela i nadal twierdzę, że ma ku temu potencjał, więc będziemy to mogli naturalnie zaraz sprawdzić. Z drugiej strony pudełko wygląda w ten sposób. Spider-Man pokonał Octopusa, skuł go kajdankami z pajęczej sieci i zwróćcie uwagę na to, że te sieci są tutaj transparentne. Bardzo fajnie to wygląda, ale nie fajnie wyglądają nogi mecha Spidermana, który ma bardzo szeroką miednicę i bardzo drobniutkie nogi. No ale takie błędy z proporcjami czasem się zdarzają. Jestem ciekawy tych pajęczyn. Nie pamiętam, czy ja już je miałem w którymś zestawie, ale szczerze mówiąc, w takim kolorze ja ich sobie nie przypominam. Są dwa worki, w których naturalnie są elementy do złożenia jednego i drugiego mecha. Tutaj mamy arkusz naklejek, tych jest tylko pięć, a instrukcje zostały podzielone na dwie książeczki. Nieco większą i nieco mniejszą, choć właściwie ta po prostu ma papier lepszej jakości, a ta nieco gorszej. Idę poskładać mechy i zaraz będziemy mogli się im przyjrzeć.
Nie będę ukrywał, te mechy nie są wybitne, ale i tak zdecydowanie lepiej prezentuje się mech doktora Octopusa, tyle że też ma pewien mankament, o czym powiem za chwilę. No, myślę, że pooglądaliście sobie je w innym ujęciu. Pora zerknąć na mechy po kolei. Zacznę od Spidermana, pokażę wam go od razu z figurką, a potem przejdziemy do doktora Octopusa. Mam wrażenie, że ten mech powstał na jakiejś sesji Assessment Center do LEGO, gdzie projektant miał za zadanie upchnąć wszystkie elementy pajęczej sieci do jednej konstrukcji. No bo zobaczcie. Mamy tutaj opcję miotania siecią prosto z łapy tego mecha. Tutaj jest kolejny element sieci, kolejny, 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 kolejny i nawet do nogi przypięto te pajęcze kajdanki. Jeśli dobrze pamiętam, to wśród elementów zapasowych został mi tylko jeden element sieci. Po prostu ten mech został wypchany siecią po brzegi. No i naprawdę wygląda to nieco pokracznie. Możemy sobie naturalnie tutaj wstawić Spidermana, ale no właśnie, możemy. Średnio się to odchyla. Bardzo, powiedziałbym, duża wada konstrukcyjna, ale okej, spoko. Co ważne, to jest nadruk. W przypadku Octopusa, no właśnie, tutaj nie ma nadruku, Octopus dostał naklejkę i w ogóle wszystkie naklejki, które widzieliście na arkuszu, tyczą się doktora Octopusa. Bardzo szeroko prezentują się te biodra i bardzo cieniutko prezentują się nogi. Mamy potężną dysproporcję ud w stosunku do łydek. Gdyby jakiś człowiek miał takie proporcje, to ewidentnie powinien to leczyć się. Ewidentnie miałby zanik mięśni w udach. No wygląda to naprawdę dziwnie i mam wrażenie, że ten mech jest jakimś takim <laughs> odrzutem, który po prostu nie powinien trafić do produkcji. Może właśnie z tego powodu dziwnie wyglądała dystrybucja tego zestawu, nie wiem, ale jak dla mnie to jest totalny niewypał. Minifigurka Spidermana jest bardzo klasyczna, czerwono-niebieska. Spidey został wyposażony w dwa elementy do miotania siecią, zadrukowane są rączki, głowa z tyłu też została zadrukowana. Naturalnie przez brak nakrycia głowy nie mamy tutaj alternatywnego wyrazu twarzy, ale Spidey wygląda bardzo klasycznie, bardzo poprawnie i figurka mi się podoba. Przyszła pora na doktora Otto Octaviusa. No i jeśli chodzi o mecha, on wygląda zdecydowanie lepiej niż mech jego przeciwnika. Możemy przede wszystkim odchylić ten napierśnik. Możemy tutaj wygodnie umieścić minifigurkę. Tak jak mówiłem wcześniej, to jest niestety naklejka. Naklejki również pojawiają się na naramiennikach oraz na stopach. Co do nóg, te znowu są takie, powiedziałbym, dziwne, jeśli chodzi o proporcje, ale mają duże stopy, które pozwalają nam wygodnie osadzić mecha na podstawie, na jakiejkolwiek powierzchni i rzeczywiście daje to radę.
Mamy też ramiona, które jakoś tak lepiej komponują się z całą resztą. No i mamy przede wszystkim te macki, które z doktorem Octopusem nam się naturalnie kojarzą, ale mają jeden minus, bo o tyle o ile fajnie są te maski, maski, mas, macki naturalnie, nie mogę się wysłowić, macki, no wiecie, takie jak ma ośmiornica, te takie wszystkie kończyny dziwne, miękkie. Możemy sobie nimi ruszać, możemy też sobie je rozszerzać, możemy je tutaj domykać, możemy w nie coś wkładać i to jest fajne. Ale wiecie, jaki jest problem? Że nie możemy ich obracać, bo one po prostu są tutaj zamontowane na akslach. Jeśli chcecie je obrócić, możecie je wypiąć i po prostu obracać je co dziewięćdziesiąt stopni, co jest bez sensu, bo gdyby były wrzucone na piny, to po prostu moglibyśmy sobie nimi normalnie obracać. Byłoby zdecydowanie wygodniej, ale i tak w pojedynku tych mechów na wygląd ten wygląda zdecydowanie lepiej. No a jeśli chodzi o figurkę doktora Octopusa, to prezentuje się w ten sposób. No i muszę powiedzieć, że ja wolę po prostu jego wygląd taki bardziej klasyczny, taki bardziej komiksowy. Tutaj ta postać jakoś bardzo mocno nie zdobywa mojego serca. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Brakuje tutaj mimo wszystko na wyposażeniu tej nakładki na szyję, żeby móc również przyczepić mu takie minifigurkowe macki, bo wtedy wyglądałoby to zdecydowanie lepiej. Sami chyba teraz możecie ocenić, który mech prezentuje się lepiej. Zdecydowanie ten po prawej, który należy do doktora Octopusa. Mech Spidermana wygląda jak model, który po prostu nie powinien trafić do seryjnej produkcji. Jest bardzo delikatny, ma bardzo dziwne proporcje, no i przede wszystkim nie da się odchylić napierśnika w taki sposób, żeby wygodnie umieścić tam minifigurkę, więc to jest model bardzo, bardzo daleki od ideału. Ba, nawet powiedziałbym, że to jest model daleki od y, zwykłych norm, jeśli chodzi o mechy w LEGO. Po prostu nie mogę wam go polecić. Ten z doktorem Otto Octaviusem powinien pojawić się jako oddzielny zestaw i miałby więcej sensu, ale może właśnie przez ten dziwny format dystrybucji ludzie i tak będą chcieli ten zestaw zdobyć, bo on już znika ze sprzedaży. On chyba w ogóle został wycofany, ale znowu ostatnio się pojawił, bo na promoklockach widziałem, że był gdzieś dostępny. Nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodzi. Ja kiedyś ten zestaw kupiłem, przeleżał kilka miesięcy na półce, no i tak dzisiaj trafił na wasze ekrany. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!